Chłopaki, otwórzcie!
Nie,
Chłopaki! Wypuśćcie mnie!
siedział, będziesz tu za karę.
Cały gotowany, głęboko mrożony w solonej wodzie.
W solonej wodzie humor.
A nie, ja tylko w słodkiej wodzie jem.
Stasiek, głowa ci utknęła tutaj?
Grzesiu, wypuść mnie.
Wypuścić cię już? Już cię wypuszczam, czekaj. Wypuszczam cię.
Jezu, Grzesiu, dobrze, że mnie wypuściłeś.
A co, nie mogłeś wyjść?
Jezu, utknąłem tutaj.
Byś tam zamarł, Stasiek.
No prawie, patrz, jaki mam nos zimny, dotknij kapelusznik.
Ale ty jesteś ciepły.
Zimny?
Wow.
Chodź, skakaj na
Moi drodzy, w tej konkurencji ja ze Staśkiem zmierzymy się na kubki w KFC.
Ty.
Będziemy napełniać kubek do pełna i zobaczymy, kto więcej wypije kubeczków.
Zamknięte.
I tutaj jest w ogóle wejście do galerii zamknięte. Mam nadzieję, że każdy wie, o co chodzi i no.
Mam nadzieję, widzowie, że
Że wygram.
Którędy musi?
Nie!
Grzesiu właśnie myje Volvo, żeby ładnie prezentowało się na nagraniu. Profesjonalne mycie pianą.
Dawajcie na barana. <laughs> Oj, oj, oj. Oj, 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 idziemy dalej.
Nuggetsy wielkie.
A co tam macie?
Patrz, kurwa.
Jakie nuggetsy! Kurczaka premium chicken nuggets premium.
Będziemy je jeść na live dzisiaj, kurwa.
Ty, ale patrz, ile ich tu jest.
Kilogram. No kilo. A może się...
Siema.
Witamy serdecznie w Vlogmasie, tak się mówi, Stasiek?
Tak, vlogmasie, no.
Moi drodzy, kapelusznik teraz będzie walił seteczkę.
Kurwa! Odleję!
Stasiek, dobra, trudno, Stasiek.
Zdrowie!
Zdrowie. Stasiek, tam nic nie było widać.
Miejmy nadzieję, w sumie mamy nadzieję, że przyjdzie do was Mikołaj, a jak nie przyszedł, to się nawróci i w Wigilię przyniesie wam jakieś prezenty.
A Mikołaj nie przychodzi 6.
6, ale też przychodzi pod choinkę.
Do mnie ani tu nie przyjdzie, ani tam nie przyjdzie.
Bo tam nic tego, wiesz, no.
Tak nic nie ma, to są...
Tak, <laughs> nic tam nie ma. Poszło, kapelusznik?
Poszło już?
Nie spodziewałem się, to zajęło 3 sekundy, dwie.
O, mocno, mocno.
Takie odwieczne pytanie, Volvo czy Peugeotem przyjechać? Napisaliśmy tą wiadomość do Staśka, więc zaraz zobaczymy, czy wybierze Volvo czy Peugeota. Oczywiście tak standardowo, ponieważ ja zbytnio kasy nie mam teraz i jeżdżę sobie na co dzień Peugeotem. O, czym chcesz? A co wolisz? A co wolisz? A co wolisz, Staśku? Czym wolisz, żebym przyjechał? Ogólnie Volvo jest mega wygodne i tak dalej. Fotele po prostu oddają, że tak powiem. Peugeota woli. <laughs> Nie mogę. No dobra, to niech będzie Peugeot w takim bądź razie. Chociaż ja bym się przejechał Volvo dzisiaj, bo Nie wiem, ile tam jest paliwa, ale po prostu dawno nie jeździłem, a chyba 2 dni nie jeździłem Volvo, więc chciałbym się dzisiaj przejechać. Dobra, z tyłu jest, jak widzicie, garaż, ale Volvo nie stoi w garażu, z tego względu, że tam nie ma miejsca, bo też tam stoi jeszcze jeden samochód i taki duży stół w tej chwili. No to co, wsiadamy do Volvo, zobaczymy, ile jest tutaj paliwa. No bo jeżeli jest trochę paliwa, to pojedziemy sobie dzisiaj Volviaczem, z tego względu, że lubię Volvo, po prostu lubię Volvo. No i tyle. Pyk. Pyk. Wsiadamy i patrzymy, ile jest paliwa. Miejmy nadzieję, że coś tam jeszcze będzie. Dobra, ile przejedziemy kilometrów, panie Volvo? A pokaż mi ile... Nic nie mogę przejechać. O kurczę, to ja tym nie jadę samochodem w takim razie. Moi drodzy, jak jadłem w McDonaldzie hamburgera, to ubrudziłem swoją kochaną bluzę rolniczą i jest mi przykro. Stasiek jest za kierownicą teraz, bo tak się składa, że dzisiaj nie pił.
Ja pierdolę, Azusem, kurwa, mówiłem ci, że nie chcę kierować. Czemu ty mnie wrobiłeś w to kierowanie?
Mamy kubeczek do KFC, no i będziemy go używać. Kapelusznik będzie sędzią, będzie sędziował.
Siema.
Grzesiu, a skąd ten kubeczek? Ze śmietnika czy skąd?
Znaleźliśmy.
Ze śmietnika go wygrzebaliśmy, przyznaj się.
Znaleźliśmy kurwa w koszu. Nie stać nas.
Aż tak to nie.
Nie stać nas na dolewkę.
No ale w każdym razie zasady wytłumaczyłem i teraz Stasiek... W ogóle Stasiek, jakie picie pijemy?
Ja też chcę.
No Pepsi pewnie, co?
Pepsi, więc kto więcej wypije kubeczków Pepsi, wygrywa.
No tak, pewnie, że tak.
Tak jest.
A to jest sędzia.
Dzień dobry.
Kapelusznik.
Jakiś czarny.
Sam jesteś kurwa czarny. Menel jebany.
Dobra, może ten samochód mnie zaskoczy, będzie lepiej. No, ile paliwa mamy tutaj? O, dużo lepiej. Przejedziemy całe 60 km około chyba. Idę szukać dla Staśka homara teraz, bo chcę homara w czekoladzie na live'a ugotować, więc będziemy szukać. Tutaj jest dział rybny, więc może jakieś owoce morza również będą.
Widzę, widzę.
Ej, Stasiek!
To jest
Stasiek, masz homara! Ja pierdzielę, Stasiek homar! Ej, dobra, zdjęcie trzeba na Instagrama koniecznie zrobić.
cały gotowany, głęboko mrożony w solonej wodzie.
W solonej wodzie homar.
A nie, ja tylko w słodkiej wodzie jem.
Tylko słodkie jesz? A mogę zdjęcie z homarem?
O, jaka ośmiornica.
Mogę zdjęcie z homarem?
O Jezu.
Ja chcę zdjęcie z homarem, Stasiek, zrobisz mi? Będzie na Instagramie tutaj zdjęcie Staśka, Stasiek, Kamil Podłoga Stasiek i Grzegorz Podłoga Azusem. No i dobra, zaczynamy. Pierwszy kubeczek, lejemy. Będziemy się zmieniać, raz Stasiek będzie chodził, raz ja po niego będę chodził.
Ale musi być tak, patrz, musi być pełny.
No musi być pełny, okej, dobra.
I czekaj, to się liczy już jako kubek?
Tak, już żeby się nie wylewało, nie?
Dobra.
To jest jako kubek. To Stasiek zaczyna, licznik kubków będzie na ekranie pokazany jak coś. Tradycja tradycją, zawsze musimy pójść, jak jesteśmy w galerii, na fotele. No i tutaj Stasiek sponsoruje dla kapelusznika masażyk.
Kurwa. To masuje?
No i ogólnie te fotele są zajebiste, zaciskają ci tutaj fajnie nogi oraz fajnie tutaj pulsują plecki.
Podaj kubek.
Jak się wypowiesz na temat masowania?
To jest totalny sztos, Grzesiu.
Co jeszcze powiesz?
Kurwa, Grzesiu, organ.
W skali od 0 do 10?
10.
Dobra.
No nie, no lepiej tylko by było, żeby to dziewczyna robiła. Prawdziwa. O Jezu.
W skali od 0 do 10?
Zajebiście.
Masaż? 10, okej.
Dziesiątka.
No i fajnie.
No, ja sobie...
Chłopaki, co bierzecie?
Nie wiem, Grzesiu.
A jak to działa?
No, a co chcesz?
Patrz, Stasiek! Tu nie ma na monety, nie działa.
Jest! Tu na monetę.
Jest!
Tak.
To jak?
Co chcesz? Nie, to nie tak, tu.
Tu?
A co chcesz?
A ja chcę?
Czekoladę zwykłą czy z mlekiem?
Czekoladę. Z mlekiem. Albo zwykłą.
Tak?
I wleciało.
Tak.
Zwykłą? Tu?
Tak. I kurwa cukru nie kliknąłem, baranie ty.
Czekaj.
No baranie ty, cukier tu.
Patrz.
Bez cukru mi wziąłeś.
Jak bez cukru?
Stasiek, bo tu klikało się ile chcesz cukru.
Tak?
To będzie bez cukru.
Stasiek.
Mów to, czekolada już i tak słodka jest.
Nie, bo to...
Stasiek, a właściwie ile ten twój homar kosztuje?
Grzesiu, pokaż tą cenę.
Ile kosztuje homar? No.
Grzesiu, 713 zł, to jest skandal.
Ale dla klienta, tak?
Dla klienta, a dla jakiejś...
Homar? O ten mały, co ja...
To jest skandal.
O ten mały? O ten?
Tak.
Mało, mało to Stasiek.
To jest ten homar za 713 zł.
Dawno nie wiesz takiego taniego homara, co?
To dużo. Ja cię.
Grzesiu, to jest...
Kurwa, skąd?
To raczej z donate'ów tyle nie uzbieramy, co nie?
No na pewno nie, no chyba, że Szymon nam wyśle.
Chyba że.
Ty.
Jak poszło?
Nie.
Jeszcze trochę.
Ale gazowane mocno.
Tak?
No, mocno gazowane.
To dawaj. To dawaj sobie dopij i zajebiście.
Szka będzie.
To będzie teraz będzie
Nie będzie go.
Kurwa,
jak babcina czekolada gorzka.
Stasiek, co ty coś
Zaraz testujesz.
Stasiek, chodź, idziemy do domu. Co się kmigasz? Zamkniemy go, kurwa. Siedź tam. Siedź tam teraz za karę.
Ej, chłopaki, otwórzcie mi!
Jak tam Stasiu w domku?
Chłopaki, chłopaki, otwórzcie!
Nie,
Chłopaki, wypuśćcie mnie!
siedział będziesz tu za karę.
Nie, wypuśćcie, chłopaki!
Patrz, pieniądze oddaj.
Grzesiu, otwórz!
Reszta. Już cię wypuszczam, Stasiek.
Grzesiu, otwórz mi drzwi!
Wypuszczam cię.
O, dzięki, Grzesiu!
Nie ma za co. Dawaj, testuj.
A, kurwa, gorące.
Gorące? Tylko nie wylej.
A gdzie jest taka zakrywka na kubek?
Nie wiem, tu jest patyczek jakiś.
Patyczek ma.
Gdzie jest Stasiek zakrywka? Tu powinny zakrywki.
O góry chyba.
Dobra, teraz Grzesiu wali do lewe. Tak samo Pepsi. Więcej.
Mocno się, wiesz co, gazuje, nie?
Jeszcze trochę. No dobra, niech będzie.
Ej, pokonuje mnie zimno oraz gaz, nie?
No.
Zimno oraz gaz mnie pokonuje.
No ja to samo piję, Grzesiek, więc wiesz. Kapelusz sędzia obserwuje.
Ale...
Ale to nie, ja bym go zdyskwalifikował.
No co?
No ja, panie kapelusznik.
Strasznie, strasznie wolno pijesz.
Panie kapelusznik, to jest legalne.
Już pierwszy ten i od razu wolno pijesz. Sędzia pokazuje nam, jak się pije.
Jak to się pije? Tak, sędzia jest najlepszy, słuchajcie.
Kurwa, faktycznie.
No mówiłem, że
<laughs>
Odbija się.
i mrozi strasznie łeb. Dobra, Stasiek tankuje drugiego.
Ale szybciej wypiję niż Azusem.
I będzie walił drugiego, moi drodzy.
No niż Azusem tak, ale niż ja to nie wiem, czy szybciej.
Zobaczymy, jak to będzie mu szło. Zaraz zobaczymy.
A, ty.
Trochę mrozi głowa, co?
No.
Masz zapite drugiego? Dobra, weź mi nalej. Weź mi nalej, podaj pani. Dobra, lecimy z drugim kubeczkiem.
Dawaj. No pij, Grzesiu.
Strasznie wolno ci idzie.
Wiem, mega wolno.
Panie sędzio, jak myślisz, sędzia?
Szczerze, powinniśmy ustalić limit czasu na wypicie kubka, który to jest około 30 sekund na wypicie kubka, bo tutaj kolega.
Też mi się tak zdaje, bo tutaj przedłuża.
30 sekund to jest za mało, nie wiem.
30 sekund to jest idealny czas.
No, to jest... Jakby to było trochę mniej...
Max minuta.
Jakby to było mniej zimne, to wtedy by dało się to walnąć na hita.
Tak. No jakby było to mało zimne, właśnie o to chodzi.
Ale to...
Ale to właśnie przez to jest cięższe.
Dokładnie.
Pijemy to samo, więc nie ma, że ktoś pije ciepłe, a ktoś pije zimne. Dobra, pokaż. Dobra, po dwa kubki mamy wypite.
No i lecimy z trzecim kubkiem u Stasia, moi drodzy. Lejemy Pepsi do pełna. No i lecimy z tym koksem. Sędzia oczywiście standardowo siedzi, czeka.
Jest git?
No i jest git. No i dawaj, pijemy. Pijemy, pijemy. Panie Stasiu, pijemy, pijemy. Zobaczymy, jak ci pójdzie trzeci kubeczek. Jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o trzeci kubeczek.
Chinki się patrzą na mnie.
Chinki się na ciebie patrzą, siedzą tutaj za nami. Pozdrawiamy Chinki. O, coś...
Strasznie zimne i gazowane.
No widzisz, mówiłem ci, tak samo jak ja właśnie, nie? To tak, gdyby to było ciepłe i niegazowane, to byłoby easy. Byłoby easy wtedy, nie? Byś wsiu wypijał i tyle by było, nie? Ale ogólnie zauważyłem, że kola troszeczkę pobudza ogólnie, tak samą sobie. Trzeci wypity, przejmij kamerę, masz.
Puste, teraz ty.
Number 3.
Trzecia Pepsi pita. Dawaj. No, słabo idzie.
Mocno ice.
No już jest mocno ten zimne i gazowane i ciężko wchodzi do żołądka. Ale ci się, Grzesiu, za kola świecą.
Tak?
No, strasznie.
Błyszczą się. Mają się błyszczyć, tak ma być.
Błyszczą się, mają się.
Tak ma być.
To znaczy, że się myjesz.
Tak jest.
Dawaj, pij. Tu sędzia, kurwa, już zażenowany siedzi.
On już nawet nie chce tego oglądać.
Mam nadzieję, że wy, widzowie, chcecie to oglądać, jak Azusem pije Pepsi. Zimną z KFC.
Stasiek.
Widzowie, wysyłajcie nam w komentarzach, ile wy wypijacie kubków na raz. Dobra, puste.
No i czwarty kubeczek Stasiek nalewa, moi drodzy, to normalnie szok i niedowierzanie, co my wyprawiamy w ogóle. Ja czuję się teraz taki pobudzony, że mogę tutaj fruwać, latać jak Adam Małysz.
Tyle, co?
Tak jest.
Dawaj.
Lecimy czwarty kubeczek, panie Staśku. No i zobaczymy, kto kogo pokona. Lecimy z koksem. Zobaczymy, kto jest lepszy w piciu.
Kurwa.
Oczywiście Pepsi Coli.
Tu już mi stoi.
Mrozi cię tutaj. Oczywiście widzowie, nie róbcie tego w domu, to jest niebezpieczny challenge.
Strasznie. Strasznie zimne.
Tak.
Ale jakoś wchodzi jeszcze.
Zaraz nasze gardło się zaraz przyzwyczają i będzie dobrze wchodziło, zobaczysz.
Tylko że jak się zachorujemy czy coś.
No, może być, nie? Ale...
Bo to jest ogromnie zimne.
Wiem właśnie, nie? To jest ten minus, nie? To jest ten minus, że to jest takie mega zimne, nie? Poszło? Czwarty wypity? Wypity, dobra, lecimy.
Teraz ty. Dobra, teraz czwarty kubek Grzesiek nalewa. Wali czwarty kubek. Zobaczymy, jak Grzesiowi pójdzie. Lej jeszcze. Dobra, dawaj, stawaj tam. Wal.
Number 4!
Czwarty kubek, czwarty kubek.
Nowy smak.
Jak ci smakuje, opowiadaj.
Gazowane takie fajne. Będę za tym tęsknił, nie? Chciałem, żeby z kranu u mnie Pepsi leciała.
Ja też bym chciał, ale nie wiem, czy bym dłużej wypił.
Bez takich zbliżeń, Staśku.
Pi, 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 pi.
Bez takich zbliżeń na Sakola. Łapa się trzęsie, kurczę.
Widać, widać, że się łapa trzęsie. Jest, dawaj, pij.
Jeszcze nie aż tak.
Ale zaraz będzie trzęsło się.
Już na hita to skończę. Już kończę to na hita, nie?
Dawaj, kończ. No nie, skończyłeś na hita, źle. Dawaj, wypijaj to do końca.
Raz, dwa.
Dobrze. No poszło? Cały jest.
Jest.
Dobrze.
No i lecimy z piątym, moi drodzy. Dobra. Tutaj parę osób w ogóle siadło i się patrzy, co my wyprawiamy już, nie?
Ty może picie zmienimy.
Zmienimy picie? Nie, walim to do końca i tyle.
Już nie?
Walim to do końca i tyle, no. To jest piąty, number 5, tak zwany. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja już tutaj...
Ale już ciężko wchodzi.
No mi już ten czwarty ciężko wchodził, nie? I nie wiem, jak to będzie z tym piątym. Myślę, że już będzie już tutaj w górę schodki, nie?
Ty, ja już tu Coca-Colę tutaj czuję w gardle, jest strasznie wysoko.
Tak, ja teraz w ogóle ślinę przełykam, to ją czuję, nie?
Rozsadza mi łeb.
No dokładnie, nie? Tutaj jakby czuć już ten aromat Pepsi, to już normalnie...
Ciągle chce mi się bekać.
No dokładnie, bo to jest, wiesz, gazowane, nie? Ale nie można bekać, bo to jest niekulturalne. No chyba, że nikt nie widzi i nie słyszy, no to wtedy można, że tak powiem, wiesz, można wtedy, nie? Dobra, panie Staśku, wypiłeś?
Dobra, poszło. No dobra.
Pokaż piątego.
Dawaj teraz ty.
No i elegancko. Five już teraz będzie, tak?
Tak, lej.
Number 5, let's go.
Nie, pełne musi być. Jeszcze trochę.
Let's go.
Dobra, stawaj tam.
Very good. Number 5. Let's go.
No pij, nie oszukuj, kurwa, bo całe gówno wypiłeś.
Stasiek, spokojnie. Nikt tu nie oszukuje.
Tam już zamykają sklepy za nami, te.
A my dalej pijemy. A ludzie się nas patrzą elegancko, nie?
No patrzą się, no.
Czuję się jak Andrzej Duda. Jest nieźle.
Pół jest. Ale już nie da się.
Te Pepsi to już tu stoi gdzieś, nie?
Już ciężko pić to.
Pijesz to?
Panie kapeluszyk, ja to piję.
Pijesz?
Sędzia przyszedł.
Ty patrz.
Słabo.
No i...
Aż się spocił, ba, taki mokry jest.
Ty, szczerze Grześ, ja nie wiem, czy dam radę więcej wypić. Ty dasz radę więcej wypić?
Tak, dam radę. To jest piąty.
Serio dasz radę? Kurwa, ja nie dam. Pokaż, puste? Puste.
I piąty wypity, lecimy po szósty.
To leć.
Tutaj była chwila zwątpienia u Staśka, musimy to na odcinku powiedzieć. Mówił, że szóstego już nie chce pić.
Ale jak Grzesiek powiedział, że będzie pił, to ja...
Ale ja powiedziałem, że będę pić szósty, więc on też powiedział, że spróbuję.
Ale Grzesiek wiesz, że ja się pożygam.
Wiesz, że ja się pożygam.
Trudno, trudno. Szósty, let's go. Ja się lekko odsunę, bo te różne sytuacje mogą być. Wiadomo, o co chodzi. Nie róbcie, nie.
Ale jest ciężko, strasznie.
No ja już czuję sam po sobie, nie? Czuję sam po sobie, że nie jest za ciekawe. Jak chcesz odpuścić, to powiedz, że odpuszczasz i tyle, nie?
Ty, ja nie wypiję tego.
To już jest szósty. Szósty kubeczek. Szósty kubeczek.
Stasiek, nie bądź pizdą, nie możesz przegrać z Azusem.
Ale ja nie dam rady. Ja piłem piwo, a on nie pił.
Zmuś się. Zmuś się.
Szósty, szósty. No i motywacja od
Pokaż. Pokaż.
Nie dam rady.
kapelusza.
Poddajesz się?
Nie dam rady, wyżygam to.
Pokaż, ile wypiłeś?
Dobra, tu.
Okej.
Tutaj.
Czekaj, może wypiję tego.
Grzechu.
Nie, nie dam rady.
Tu Grzechu w montażu stawisz taką czerwoną
Pół wypiłem.
Dobra, 5,5 wypite.
pieczątkę z...
Ja doleję sobie do pełna i zobaczymy, czy wygram.
Dolej ten. I zobaczymy, czy tobie się uda.
Staw tu pieczątkę z napisem fail, będzie taki jeb, fail, przejebał.
I zobaczymy, czy wygram. No dobra, 5,5 Stasiek wypił.
Dobra, dawaj. Ja nie dam rady. Dawaj. Chlej to.
Dobra, Stasiek 5,5 wypił.
5,5.
Mój szósty, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może przegram, nie wiem, zobaczymy.
Nie no, już raczej wypijesz, co?
No już nie jest za ciekawie, tak szczerze.
Ja już nie dam rady bym.
Ale
Już za mocno, za bardzo gazowane to jest. Jeszcze picie jak picie, ale za bardzo gazowane.
jest.
Szczególnie, że jeszcze piwa piłem. Ty nie pijesz właśnie piw, to ty masz przewagę to.
Czuję się słabo w sumie.
No ja strasznie, jak mam się pożygać, to ja wolę tego nie pić.
Czuję się słabo.
Grzesiek, jak masz pożygać się, to też nie pij.
Dobra, szósty za widzów, nie? Czuję, że dam radę.
Dasz radę?
Bez kitu, czuję, że dam radę, no.
Wystarczy, że wypijesz ten kubek i wygrałeś.
Ale nie było, właśnie nie, to ja mówię. On się nie wybije, bo... <laughs>
Co, kapelusznik, mówiłeś?
Że on się nie wybije, bo jest za brzydki.
Najgorzej nie jest.
Jest dobrze. Jest dobrze. Wypijaj, dawaj, dawaj, dawaj. Ile jest? Dobra, już wygrałeś. Wygrałeś. Gratulacje, Grzesiu. Gratulacje, Grzesiu. Kapelusznik, nagraj nas. Nagraj nas. Grzesiu, gratulacje, wygrałeś challenge. Za to masz wpierdol nie dostaniesz od kapelusznika. Ale gratulacje.
Ale ty ode mnie dostaniesz.
Dajcie sobie buzi na koniec.
Dobra, dzięki bardzo.
Buzi, buzi na koniec.
Elegancko. Konkurencja wygrana przeze mnie.
Stasiek, daj mu buzi na koniec.
I elegancko.
O.
Ale wina jakaś, nie? Sponsorowane od Staśka tutaj. Kawa Jacobs. Kawa od... Stasiek, co to mi za kawę wziąłeś?
Espresso podwójne, Grzesiu.
Dzięki, Stasiek. Zobaczcie, pół kubeczka, ale mi tyle wystarczy, więcej nie potrzeba.
Daj. Napij się, ja się nagram.
Stestujemy, tak?
O, miłość.
Ogólnie czekolada smakuje dużo lepiej, ale ogólnie jeżeli ktoś nie lubi takiej słodkiej kawy, to będzie odpowiedni dla niego.
Tak? A Ale pobudzające?
Jak dla mnie jest pobudzające, bo zobacz, jak szybko zacząłem mówić. No i moi drodzy, oczywiście subskrybujcie kanał, łapkujcie do i subskrybujcie kanał. Jak Stasiek, twoja kawa?
Grzesiu, to jest czekolada z mlekiem.
Ale to jest też, słuchaj, z cukrem czy bez?
Tak, dużo cukru.
A czy u ciebie będzie słodsze?
Tak, bardzo Grzesiu, przepyszna jest.
A daj mi dla porównania spróbować. Masz, podtrzymaj kamerę. Masz, podtrzymaj.
Ale kurwa gorąco strasznie.
Dobra, ja mam teraz porównanie, bo próbowałem kapelusnika bez cukru, zobaczymy z cukrem.
No chlej.
No u ciebie jest słodsza i taka jak sobie kiedyś jakby w domu kiedyś robiłem, takie kakałko sobie kiedyś robiłem, zajebista jest.
Słodsza. Ale jest gorąco strasznie, co?
Jest cieplutka dosyć, ale fajna, przyjemna.
Masz. Ciepło jak ty, Grzesiu, jest.
Tak jest.
Widzowie, ja już tu wariuję. Nie mogę tu wytrzymać.